Co teraz?
So, uh, what are you gonna do? Wait for my review in August. Oh.
Zaczekam do sierpnia.
What?
Co?
Nothing.
Nic.
That's what I would do.
Też bym zaczekał.
But I'm a coward.
Ale jestem tchórzem.
Czas na seans, freedamian teraz nadaje, rozsiądź się wygodniej, częstuj tym nowym materiałem, duża dawka śmiechu, expa i profesji, moi mili, czasoprzestrzeni dialogów, pełno efektownych skilli. Tak dobrze widzicie, ujawniło się nagranie, następny odcinek, bra, zapraszam na oglądanie.
Siemano, witam was w czterdziestym ósmym odcinku serii Zagrajmy w NosTale. Ja jestem freedamian, a wraz ze mną jest Norbert.
Siemanko wszystkim.
No dobra.
Czemu mówię siemanko?
No, to jest popularne słowo, słuchaj. E, dzisiaj jak znowu mam do otrzymania misja od Ani, sześćdziesiąty szósty, sześćdziesiąty szósty poziom, misja od Ani, jaskinia w Sobozie. Idziemy, otrzymujemy zadanie. sześć sześć, badanie laboratorium Fastone. Bo ponieważ dzisiaj rozpoczynamy trzeci akt.
Akt.
Brakowało mi tego słowa. Trzy jeden. Przybycie krwiożerczych kuratorów.
Świń.
Dobra, musimy iść do dowódcy Korean. Wybieramy się do dowódcy.
Ym, on nie był tutaj?
Ha?
Zaraz tutaj.
Hmm?
Ym, jaskinia wodza.
A, chwila. Mi się też tak wydaje, że on tam był. Ty, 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 ty.
Poczekaj, idę sprawdzić.
Hi, sir. Biegnę za tobą, słuchaj.
A yeah.
Ładnie skrzydełka wyglądają, podoba mi się.
Mm, ale wygląd kosztuje, tak? Jest tutaj.
Zostaw. Wygląd kosztuje, słuchaj. <laughs> No dobra. On jest tutaj?
Mhm.
Dowódca Korean.
Nie przejdziesz.
Zadanie zakończone. Miłej zabawy. Nara, trzymaj się. I znowu do Ani. Aniu. Dam, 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 dam. Wum, wum.
Lubisz wydawać dziwne dźwięki i śpiewać?
Bardzo. To jest moje, to jest moja passa, słuchaj.
Passa.
Hobby? Passa? Nie, to nie się nie mówi passa, to jest moje passa.
Pasja.
Passa! To jest moja passa.
Pasjan.
Pasjans. Dobra, do Ani. Mm, o czym ona myśli? Tutaj. Ani podaje Free Wizard stos papiery.
Nie chcesz wiedzieć.
<laughs> Mglista ścieżka. Nienawidzę tej mglistej ścieżki. Dobra, to wybieramy się na mglistą ścieżkę. Pam, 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 pam.
A tam nie potrzeba żadnej opaski, bo te stworki unieruchamiały, o ile dobrze pamiętam.
Przywołam.
Podpaski. <laughs> Czekaj, kuniu. Lecim. Okej, to jesteśmy w bliższej ścieżce. Akurat weszliśmy tajne, tajne laboratorium. Okej. I teraz to tryb...
Jaka muzyczka.
O, lubię tą muzyczkę. Musimy tutaj do, do tego C P podejść. Oj, czy ja się teleportowałem? Znowu tutaj. Przepraszam, nie chciałam.
Dobra robota.
Dobra, to co, lecim?
Czekaj, bufy i...
Ja, ale ja, ja chcę jechać.
Czemu?
Dobra, poczekaj, to dam bufy i lecimy. O czemu ja to zjadłem?
Okay. Tutaj nawet ładnie dropią pióra.
To sobie podrapimy później.
No, spoczko. Ubiję i tak nic nie dropnie, znając moje szczęście.
I nagle i pióreczko.
Cztery pióra.
<laughs> Nie, bo ja już, już byś ich nie miał. <laughs> Dobra, ja lecę.
<laughs>
Chodź ze mną.
Freedamian, tryb złodzieja, on.
<laughs> Kleptoman.
Dobra, C P sześć sześć.
O, ale fajna muza.
Jakie przygody czekają nas w tym C P? Dobra.
Dobra, to czekaj, ja mam wystarczająco ziaren mocy? Nie, nie mam ziaren. O, mam ziarna mocy.
Masz, czemu kłamiesz? Ju- już byś mnie naciągnął.
<laughs>
Dobra. Okej, zjemy kurczaka.
Okej.
I możemy biec dalej.
Każdy ma H P. Klifie, mój przyjacielu. Dobra. To wbijamy biten. Tutaj chyba niepotrzebna jest mapa, nie?
<laughs> Nie, chyba nie.
No nie wiem, nie byłem w tym C P jeszcze nigdy.
Ja też.
Lubię. O, cze...
Aha, to te zombiaki.
A nie foremny strażnik. Aha, to ubijałem już go kiedyś. Dobra.
Znaczy, ja też na nich zrobię. <laughs>
<laughs>
Ale one mają nieprzyjemne trutki.
No. A po co to ubijam? Możemy iść dalej.
Zbliżają się następni.
O ty mendo. A, szlapsa. Ucieczka! Mm, strażnik. Szczupły strażnik. Walking Dead!
Kamień killer. <gasps>
Zraniłeś moje uczucia.
Who cares?
Czuję się urażony.
Przepraszam. Czekaj. Damian. Nie smuć się.
Okej.
Proszę.
<laughs> Okay. Nie, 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 słuchaj, to jest podpucha.
<laughs>
Wiesz to. <laughs>
Dobra. Jakie one dawały utlenienie? Infik- infekcja zombie. W sumie gdyby... Przeczytaj sobie tą infekcję zombie.
No właśnie czytam. Dobra, ty, ty idź tam, ja tam.
Może jeszcze tak. Okay. I gdyby tak z tą infekcją przenieść się do NosTale na H dwa.
<laughs>
Ciekawe, co by to zrobiłem. Mm, tu nic nie ma.
A tutaj coś jest, ale sobie ubijam te, te. O, cześć, siema.
Siema.
A, nie chcę ich. Idę dalej. Chyba wariuję.
Zostawiasz mnie samego.
O, to było to był zły pomysł.
A, teraz ci nie przyjdę.
Poczekam z, poczekam z bufami na ciebie.
Dzięki.
I piupi.
W sumie... Hmm. Czemu U F O? Nie mogę.
U F O. U F O.
Bo...
U F O, U F O. Dużo się w NosTale zmieniło od kiedy... Od kiedy tam zrobiłem sobie małą przerwę i się w sumie dużo zmieniło.
Co na przykład?
No, różne rzeczy, słuchaj. Jakieś... No, właśnie to ze z tymi stówkami, że się pokazuje, ile H P ci przywraca, na przykład jak teraz bierzesz, o, ulecz-, uleczenie, to jest w sumie spoko dla mnie.
Hmm? Też mnie to zaskoczyło. No, tylko że to nieraz może błędnie pokazywać, bo ja mam taką regenerację, co taką <laughs> dziką osłowę włożyłem. W sumie na taką słabą zbroję mi się nie opłacało, ale okej. E, że mi pokazuje po prostu tak szybko, jak się regeneruje, że pojawiają mi się te zielone napisy. Ale to jest dobre, kiedy masz z kimś P V P na przykład. To widzisz, czy koleś potuje.
O. Tak, o, ej, no tak, w sumie o. No jak się nad tym zastanowić, to tak, to dobre jest.
<laughs> Mój krzak.
<laughs>
Ciekawe. Gilion. I co teraz?
Cofać się trzeba chyba.
E, ale po co?
Hmm. No nie wiem, no tutaj jest koniec, tak?
Czekaj, u mnie chyba coś było tam... Nie wiem. Nie
Yeah, nie sprawdziłeś tego?
<laughs> Nie, po prostu biegłem. Dobra, ja idę w lewo.
No to ja też, nie?
Dzięki. Dobra. Nic nie ma.
No to tutaj przy końcu musi być, to będzie to.
A tutaj? Też nie.
O, e, o, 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 co tu się dzieje?
Impreza. To co? Cofać się trzeba?
Cofamy się na sam koniec, zobaczymy, co tam jest. O, <laughs> o, to się robi ciekawe.
Czekaj. szesnaście minut, to jeszcze mam szesnaście minut czasu błądzenia.
Dobra, to się nad-, wyrobi. A, teraz...
A tam nie było jakiejś dźwigni czy coś?
Ojoj, chyba nie wiem, no ale...
Aha, dobra. Jesteśmy idiotami. Przynajmniej ja. Zabij wszystkie potwory. Czyli trzeba wszystko wybić.
O Boże.
Dobra, chodź tam, bo <laughs> trzeba to ogarnąć. Chodź.
To dlatego.
No tak to jest, jak się myśli.
<laughs>
Serwis.
O Boże, jaki fail. Dobra, ty się cofaj, ja idę do przodu już.
Dobra, tu nic nie ma. Dobra, wsiadam na magicznego.
Rumaka.
Mhm.
O Boże.
Słabo nam to wyszło, ale dobra, nadrobimy to. Mamy szesnaście piętnaście minut, wyrobimy się. U F O Boeing.
Dobra, to ja lecę dalej tam wybijać. Tu tutaj się miałem zostawić.
Hmm. Hmm.
Dobra, wchodzę w lewo jak coś.
Wchodzę w lewo. Dobra, to ja idę, pójdę pierwsza.
Pierwsza?
Chodźmy, pójdźmy.
<laughs>
Pierwszy, w pierwszą ciu, wejść, w dziur, w, wejście.
Okej.
Nie, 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 nie możesz tak nie mówić. Ja będę zły, ja jestem zły.
Dobra.
Wrrr. Ty, czemu, czemu, czemu mój krzak? Aha, on, on...
No to jest to...
Mój krzak jest zombiakiem. Ej, fajnie. Ej! Wyobraź sobie krzaka zombie.
Hmm.
Okej, tu już nikogo nie ma.
Znając Gameforge, wprowadziliby to z Nosmala.
No, to na pewno, no. Ty, ale to jest dobry pomysł. Pomyśl sobie taki, taki zombie, zombie krzak. Ja, grubo by było.
Ale jakby wyglądał?
No, pewnie taki, wiesz, normalny krzak, tak jak masz powiedzmy, samuraja krzaka, tylko że zombie. No, nie musi być samuraj krzak, ale na przykład może być jakiś inny krzak. Powiedzmy jakiś tam e, zwykły brązowy krzak, tylko że tak powiedzmy tu krew mu leci, ale kurczę.
Flaki latają.
No, ale w sumie to jest trochę brzydkie, znaczy brzydkie. Nie wiem, czy to by podpasowało w Gameforge w ogóle, ale o.
Znaczy ta gra chyba jest od dwunastu, a o trzydzieści potów. Albo trzech lat?
No właśnie. No ale jakoś by to zrobili, żeby ładnie ten, ładnie to.
Znaczy tutaj jest ogólnie cukierkowa grafika, więc chyba nie ma o co się bać.
Tak. Okej.
Ale na jaki event by to wprowadzili? Czy by tak po prostu?
Hmm. Może Halloween, no nie, Halloweenowy nie. No jakiś inny.
Hello.
Tak może tak po prostu. Albo z jakiejś okazji, dobra. Odbieramy nagrody.
Na święto z Majem, to Halloween.
What the fuck?
<laughs> Ale co? Aha.
Odebrałem nagrodę i się tepnąłem. Jakim to cudem.
A ja też. Aha, jest młań. O co chodzi? Nagroda jakaś. Łuk.
Porozmawiaj z Anią. Co się stało w laboratorium? Pobili nas.
Tu masz... Więc mówisz, że coś jest nie tak. Tak.
Pamiętaj, znalezione klejnoty są moje. Nic nie dostaniesz, fałszywa ruda. No. Porozmawiaj z Dogo. O, Dogo, tu jest Dogo. Ten gościu z umiejętnościami.
Ten... Mhm.
Okej. Panie Dogo.
Dobra, w sumie...
Zbadaj szczegółowo laboratorium. I mamy do...
Kolejne C P. <laughs> Nie masz levelu.
Nie śmiej się ze mnie. To jest nie fair. Czuję się taki, taki niedowartościowany w tym momencie. Czyli, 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 czyli muszę wybijać level. <laughs> Jakim to czemu? <laughs> Dobra, nie śmiej się. E, ale trzeba się pożegnać z widzami, słuchaj. Także...
Ale ile ten odcinek będzie trwał?
No, no, no.
<laughs> Jedno C P.
Jak słabo.
To, to nie moja wina.
A ile masz procent?
czterdzieści dwa. Ej, będzie trzeba wbijać level na lodzie, bo ja nigdzie indziej nie będę wbijał levela. Znaczy się...
No przestań, mamy całą famkę, no nie?
Tak, famka.
Nasi członkowie nam podbijają level, zobaczysz.
Tak, tak. <laughs> Bardzo. Dobra. Także trzymajcie się wszyscy. Do zobaczenia w następnym odcinku, który nie wiem, o przepraszam, kiedy nie wiem się wbije, bo tutaj ja muszę wbić procenty i ja muszę się napić, w procenty wbić. Także widzimy się w następnym <laughs> odcinku serii Zagrajmy w NosTale. O Boże, jaki ten odcinek był krótki, nie?
Cześć wszystkim. Ile? Dwie minuty? Pięć?
<laughs> Pewnie tak, dobra. Także trzymajcie się i pamiętajcie o trenowaniu.
Oczy?
O trenowaniu.
Trenowaniu? <laughs>
Trenowaniu. Zobacz, co on ma w tej zupie, słuchaj. Szpinak, mięso.
Ja tam widzę żółty wywar, czerwone i zielone kropki.
Rosół! W sumie wiesz co? Nie wiem co. Kurczę. Hmm. Ham, ham, hmm.
Twój klip nie lubi.
Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Powiedz, papa.
Pa, pa.
Jak się, <laughs> jak się słucha.
<laughs>
<laughs> Cześć!